No to mamy problem, zamknęli nas, słuchajcie. Ciekawe, jak tu teraz wydostać tą naszą przyczepę. O kurka.
Udało się, ale nas mroził. Nie, cofaj się, nie dasz rady.
Nie?
Nie, co ty? Cofnij się, tam mamy gdzie zawrócić.
Dobra, zawracamy.
Dojechaliśmy nad Jezioro Tarnobrzeskie. Jest piękne miejsce, duży parking, toalety bezpłatne. Także na pewno tu postoimy parę dni, także jeszcze będziemy pokazywać ten parking. Jeziorko jest bardzo czyste, woda aż przejrzysta, plażyczka, także bardzo przyjemnie.
Mama z tatą dzisiaj mają lotnicę.
Tak, Asia mówi, że po basenie pójdziemy na romantyczny obiad, bo rodzice dzisiaj mają rocznicę ślubu.
A każdy...
A która to rocznica?
Nie powiem.
<laughs>
Jeżeli każdy coś mówi, to ja coś powiem. Bo jeżeli pamiętacie, mamy zepsuty mover. No i mamy awarię. Ale dzisiaj nie mam weny, żeby leżeć pod przyczepą, więc kiedy indziej, później.
Tak.
Ale pokażę, jak naprawiam.
<laughs> No. Dobra, jedziemy na basen.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Tu widać, że jest stadion, jest pływalnia kryta i tam jeszcze są jakieś różne inne atrakcje.
Hej, muszę wam coś pokazać! Ej, muszę wam coś pokazać, widzowie. Ba, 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 cieplutko, lagówka. Ba, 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 cieplutko. Stoję na rękach. Ba, ba, ba. Ba, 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 cieplutko, lagówka.
Teraz zaproszę Was na krótką przerwę techniczną, bo wczoraj wyjeżdżając z parkingu niestety awarii uległ nasz napęd przyczepy, czyli mover. Tutaj cała ta rama od movera przypierdzieliła w ten korzeń. No ale nie było za bardzo warunków, żeby tam zobaczyć. Ciemno już było, także zajmę się tym dzisiaj. Do dzieła. Te dwie śrubki trzeba poluzować i zobaczcie, cała rama już nam się tutaj przesuwa. No i dobra, przewody wsunąłem. Sprawdzamy. Okej. Żadnych prób, żadnych błędów. Ustawiam dwa centymetry, skręcam. No i zobaczymy, czy będzie ok. No uwaga dziewczyny. Bo tutaj się opona wspina. Idzie jak burza.
Cześć widzowie, dzisiaj sobie kupiłam taki zeszyt i z tyłu jest taki i taki długopis.
No okej. No fajnie. Dobra, testy uważam za zakończone.
Musiałam się
Tyle z mojej strony na dzisiaj. Widzimy się później.
Oliwia!
Hej! Dzień dobry Państwu, witajcie w niedzielę. Już trzeci dzień znajdujemy się tutaj na parkingu nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Bardzo fajne miejsce, wcale nie chce nam się stąd ruszać. No ale co zrobić, do Turcji daleko. E, Za chwilę podjedziemy sobie do Sandomierza. A co tam w Sandomierzu ciekawego?
No Sandomierz będziemy dzisiaj zwiedzać. Polecali nam bardzo znajomi to miejsce, także przyjechaliśmy. No na pewno Stare Miasto, Zamek Królewski i później tam jest podziemny szlak turystyczny, który też chcemy przejść. Także do zobaczenia w Sandomierzu.
A już mieliśmy wyjeżdżać do Sandomierza, ale jeszcze dziewczyny mnie tutaj wołają. Coś miały ciekawego do powiedzenia chyba. Co tu się dzieje?
To my, to my kibicowaliśmy i, to, i mówiliśmy brawo, brawo i y, ktoś nam pomachał, ktoś nam zrobił ta, tak, a ktoś powiedział e,
Biega.
Tak, słuchajcie, generalnie chodzi o to, że są tutaj biegi organizowane. Właśnie wczoraj widzieliśmy, będąc w Tarnobrzegu, e, bo tam przy zamku jest meta. I sobie wychodzimy dzisiaj rano z przyczepy. Teraz już widać, biegacze pobiegli, już jest pusto. Ale jeszcze dziewczyny się załapały przed chwilą, e, także kibicowały ostro.
W Sandomierzu przez przypadek trafiliśmy do takiej lokalnej restauracji. Nazywa się Stara Piekarnia. Zamówiliśmy sobie na próbę dwa dania. Jak twoje się nazywa? Zakle... Zaklejanki?
Nie. <laughs> Zlepiańce.
A, zlepiańce.
Zlepiańce to są pierogi w cieście drożdżowym na, e, z farszem mięsnym, zalane sosem i z warzywami.
No, wygląda przepysznie i smakuje też podobno pysznie.
A
A dla mnie były
to jest bulwa świętokrzyska.
bulwa świętokrzyska
Bulwa świętokrzyska, czyli ziemniak faszerowany mięsem mielonym i w środku, y, tak, zawijany kapustą.
i zawijany w kapuście. Ale tak pyszne, że czegoś takiego pysznego dawno nie jadłam. Naprawdę polecam, jak będziecie w Sandomierzu.
Coś innego.
Starą piekarnię, coś innego i naprawdę pyszne.
Przede wszystkim łapki w górę.
Jedną z największych atrakcji w Sandomierzu jest podziemna trasa turystyczna.
Straciłam wszystkich swoich bliskich, w tym ukochanego ojca. Moja chęć zemsty na najeźdźcach wzrastała z każdym dniem. Podstępem zwabiłam oddziały Tatarów do podziemnych korytarzy. Gdy byliśmy już daleko od wejścia, miejscowi zasypali je wielkimi głazami, upewniając się, że z podziemi nie ma żadnego wyjścia. Gdy usłyszałam odgłosy zasypywanego wejścia, poczułam wewnętrzny spokój. Wiedziałam, że miasto jest bezpieczne.
Po wysłuchaniu legendy o Halinie Krępiance, która kosztem swojego życia miała uratować miasto od tatarskiej zagłady, przechodzimy do kolejnych komnat tego rozciągającego się pod Starym Miastem labiryntu. W dawnych latach podziemne komnaty pełniły rolę kupieckich składów. Po kilku wiekach, kiedy pozycja Sandomierza straciła na swoim strategicznym położeniu, kupieckie składy odeszły w zapomnienie.
Kiedy nieużywane i niezabezpieczone stały się przyczyną katastrof budowlanych, o pomoc poproszono naukowców Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Część piwnic ze względów bezpieczeństwa musiano zasypać. Jednak całkiem sporą część udało się odzyskać i udostępnić zwiedzającym. Zwiedzanie całej, liczącej około czterysta siedemdziesiąt metrów trasy, trwa około czterdziestu minut i jest możliwe tylko z przewodnikiem.
U nas w klasie każdy go ma.
Chcesz wejść do krypty? Jak mówi tradycja, dnia drugiego lutego tysiąc dwieście sześćdziesiątego roku świątynia miała stać się świadkiem tragicznych zdarzeń. Tego dnia z rąk Tatarów zginął przeor dominikańskiego zakonu, ojciec Sadok oraz czterdziestu ośmiu jego współbraci, a także licznie zgromadzeni w kościele mieszkańcy Sandomierza. Wkrótce po ich śmierci rozwija się kult sandomierskich męczenników. Współcześnie w kościele katolickim dnia drugiego czerwca obchodzone jest wspomnienie liturgiczne na ich cześć. Będąc w tym miejscu warto wejść na wczesnogotycką dzwonnicę, gdzie znajduje się najstarszy datowany dzwon w Polsce. Dzwon Piotr z tysiąc trzysta czternastego roku. Oprócz niego na dzwonnicy znajduje się dzwon Jan z tysiąc trzysta osiemdziesiątego dziewiątego roku i dzwon z podobizną Najświętszej Marii Panny z tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku. Na koniec naszej wycieczki po Sandomierzu idziemy na mszę świętą do najstarszego budynku w tym mieście, czyli do kościoła Świętego Jakuba. Jest to budowla z trzynastego wieku w stylu barokowym. Już byliśmy w środku, bardzo fajny klimat. W ogóle miasto bardzo fajne, polecamy Sandomierz. Spędziliśmy bardzo intensywną i fajną niedzielę i do zobaczenia. Cześć!
Cześć, witajcie w ten piękny poniedziałkowy poranek. Korzystając z tej okazji, że jeszcze ostatni najprawdopodobniej dzień stoimy tutaj nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Wstaliśmy o szóstej trzydzieści i zobaczymy, jak tutaj wygląda woda. Za chwilę wykąpiemy się w tym jeziorku, ale żeby tak było, musimy się trochę rozgrzać, także najpierw delikatna przebieżka.
Wyjeżdżamy już z naszego parkingu nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Trafiliśmy tu przez przypadek, bo tak naprawdę chcieliśmy jechać do Sandomierza, ale że tam nie znaleźliśmy żadnego fajnego parkingu, to znaleźliśmy ten parking, który był wysoko oceniany na naszej aplikacji. No i przez przypadek się tu znaleźliśmy.
pięć zero.
Tak.
pięć zero. Jak długo podróżujemy, jeszcze takiego parkingu nie znaleźliśmy. A tutaj proszę bardzo, pierwszy raz pięć zero średnia.
Tak, i się zgadzamy z tą średnią jak najbardziej, bo jest czyściutko, kosze na śmieci, bezpłatne toalety, czyściutkie. No właściwie nic więcej nie potrzeba. Czyste jezioro, place zabaw. Także naprawdę bardzo fajna miejscówka, polecamy. Na pewno to wakacje jest bardzo dużo ludzi, ale się nie dziwimy. <laughs>
No właśnie, a propos planów, no bo jeszcze rano dzisiaj byliśmy pewni, że pojedziemy w Bieszczady, ale zaszła nagła zmiana, bo Aneta dzwoniła do urzędu paszportowego. Mieliśmy odebrać paszport dla Asi, dla Marysi. Wniosek złożyliśmy online trzy tygodnie temu, no ale się okazało, że w ogóle wniosek nie przeszedł, także musimy złożyć od nowa. Na szczęście pani powiedziała, że jeżeli dzisiaj złożymy jeszcze ten wniosek, to
Że w czwartek będzie paszport do odbioru, nie?
być może czwartek, najpóźniej poniedziałek, no ale i tak super, no trzy dni i paszport gotowy.
Tak, także jedziemy do Przemyśla specjalnie, żeby złożyć wniosek o paszport dla Marysi.
Mamy godzinę trzynastą trzydzieści, a do piętnastej jest otwarty urząd. No i lecimy. Tutaj gdzieś jest fotograf, musimy jeszcze zrobić zdjęcie. Także wyścig z czasem trwa. No i się udało. Dotarliśmy, zostawiliśmy wnioski. W ogóle zobaczcie, w jakim ciekawym miejscu zaparkowaliśmy, ale już nie było czasu szukać innego miejsca. Na razie nikt nas tutaj stąd nie goni, ale oczywiście zaraz stąd odjedziemy, poszukamy innego. W każdym razie bardzo sprawnie działa tutaj ten urząd, bo nas poinformowali, że we wtorek najpóźniej będą paszporty do odbioru, w tym również mój, bo ja sobie też zgłosiłem od razu taką chęć, bo mi też się kończy. Chcieliśmy wjechać ogólnie do Turcji na, na dowód, bo podobno można, ale z drugiej strony nie chcemy ryzykować, że później jakieś zmiany w trakcie wymyślą i nie będziemy mogli wjechać, więc wyrobiłem sobie też paszport i wszystko póki co dobrze się skończyło. No to mamy problem, zamknęli nas, słuchajcie. Ciekawe, jak tu teraz wydostać tą naszą przyczepę.
O kurka. No, przygoda za przygodą. To był parking akurat sądu rejonowego, ale za chwilę e, pan ochroniarz nam otworzy. Przeprosiliśmy ładnie, powiedział, że nie ma problemu.
Skręć w prawo.
Jadąc na znaleziony parking w Przemyślu, mamy tutaj taki stromy podjazd. Zobaczymy, czy się uda podjechać. O, już się Mirek zakopał. Mokra ziemia, nie? I się nie ma czego przyczepić.
Koło mokre, czy jestem na ziemi?
Nie, już wyjechałeś, tylko masz mokro pod tymi.
Ja bym trochę cofnął, ale tam jest jakiś znak. Nie?
Jest znak, jest. Ale chyba jest wyżej, nie uderzysz, czy uderzysz.
A, nie. Ja trochę cofnę.
Cofnij, bo ona tak jest bardzo przyczepa blisko tego drzewa. Udało się, ale nas mroził. Teraz zobaczymy. Nie, cofaj się, nie dasz rady.
Nie?
Nie, co ty? Cofnij się, tam mamy gdzie zawrócić.
Dobra, zawracamy.
Także zjeżdżamy na dół i zawrócimy inną drogą, spróbujemy dojechać na ten parking. Skręcaj! Udało nam się dojechać na parking, który znaleźliśmy w Przemyślu. Też całkiem fajny. To i to stoi, jest wiata na grilla. Dalej jest kopiec, na który się pewnie wdrapiemy, bardzo bliziutko.
Kochanie, trzymaj.
No przygody, przygody były po drodze. Nawigacja nas prowadziła jakimiś skrótami, nie mogliśmy podjechać, ale udało się, jesteśmy na miejscu. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!